Witam pana europosła Ryszarda Czarneckiego, który dzisiaj otwiera biuro swoje europoselskie w Wołominie, w centrum powiatu wołomińskiego, największy powiat podwarszawski. Witam również pana starostę wołomińskiego Adama Lubiaka na tym spotkaniu. Szanowni Państwo, osoby Ryszarda Czarneckiego nie trzeba przedstawiać, ale myślę, że warto powiedzieć, że to jest osoba, ten europoseł, który naprawdę wie, co się dzieje w Europie, wie, co się dzieje na świecie, rozumie tą globalną politykę. To znamy z mediów, to znamy z kontaktów osobistych z panem europosłem, który w Wołominie nieraz już bywał. I dzisiaj, w dzisiejszym świecie, w dzisiejszej Polsce biura europoselskie posłów PiSu czy szerzej E K R-u zyskują na wartości, na ważności, na znaczeniu, dlatego że my jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, gdy rządziliśmy ostatnie lata, no, mieliśmy duży wpływ jako rząd na politykę zagraniczną Polski. Praktycznie my, my, ten, my tą politykę prowadziliśmy. Prowadziliśmy politykę europejską. A dzisiaj, kiedy rządy w Polsce przejął Donald Tusk ze swoją taką prounijną, proniemiecką polityką, to nasi europosłowie są takim jedynym naszym polskim głosem polskich konserwatywnych obywateli, ale nie tylko konserwatywnych, tych, którzy myślą po polsku, kategoriami polskimi. I dlatego cieszę się, że dzisiaj Wołomin, mieszkańcy powiatu wołomińskiego, nie tylko, bo już szerzej to biuro może funkcjonować, mają dostęp do europosła. Tutaj na stałe będzie pracownik pana posła w biurze, pan poseł też tutaj będzie bywał, będzie dostępny, będzie można dowiedzieć się z pierwszej ręki informacji, ale również zgłosić swoje postulaty, uwagi europosłowi. Bardzo jeszcze raz dziękuję za tą współpracę i możliwość tutaj prowadzenia tego biura wspólnie. Przekazuję głos.
Witam Państwa, witam gospodarza miejsca, czyli pana ministra, pana posła Piotra Uścińskiego. Witam gospodarza powiatu, pana starosta Adama Lubiaka. Bardzo się cieszę, że startujemy z tym biurem w szczególnym powiecie, bo powiat wołomiński to największy powiat ziemski na Mazowszu, powiat z największym poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości, ale także, proszę mnie poprawić, jeden z trzech największych powiatów ziemskich w Polsce, po krakowskim i poznańskim. Także, no, można powiedzieć, powiat, który z definicji jest na podium, tak? Albo na tym najwyższym miejscu, albo, albo też medalowym.
Spotykam się tu regularnie, bo przyjeżdżam tutaj, bywa, że parę razy w roku. Cieszę się, że mogę blisko współpracować i z bardzo aktywnym posłem, parlamentarzystą, a przez parę lat również ministrem Piotrem Uścińskim. Cieszę się, że mogłem wspierać bardzo skuteczną i pragmatyczną, racjonalną i efektywną politykę władz samorządowych. Tutaj mówię w kontekście obecności naszego starosty, mówię naszego, ten zamek dzierżawczy jest nie bez kozery, bo się z powiatem wołomińskim utożsamiam. Nie tylko poprzez biuro w Ząbkach, ale właśnie biuro w Wołominie i fakt częstej tu obecności. Cieszę się, że będzie tutaj na stałe mój pracownik, raczej pracownica, pani Monika Karbolecka, proszę tutaj Państwu przedstawiam. No i to oczywiście także zintensyfikuje moją obecność i spotkania, które tutaj będą miały miejsce z moim, może nie tylko z moim udziałem. A oczywiście kompetencje europosła są inne niż posła na Sejm Rzeczpospolitej, czy senatora, czy samorządowców, więc może mniej takich bieżących interwencji. Natomiast cieszę się, że już mogłem zaprosić nawet ostatnio grupę mieszkańców Wołomina do Brukseli, Wołomina powiatu wołomińskiego do Brukseli. Nie ukrywam, że chciałbym, aby również Państwo, jako przedstawiciele lokalnych mediów, które mają dzisiaj szczególne znaczenie, też byli w Brukseli obecni. O tym chciałem porozmawiać już może po konferencji, bo są takie możliwości, które stwarza Parlament Europejski, tylko trzeba je wykorzystać. Chciałem też powiedzieć, że traktuję to biuro także jako możliwość na przykład, czy teraz, czy w przyszłej kadencji, jeżeli taka będzie wola wyborców, również za no, takie biuro, które będzie angażować na staże w Brukseli, w moim biurze, młode osoby, które będą chciały zyskać pewne doświadczenie w pracy w instytucjach europejskich, takie staże paromiesięczne. Wydaje mi się, że to może być ważne i korzystne nie tylko dla mojego zespołu, dla mojego teamu, który tutaj też jest reprezentowany przez panią dyrektor Sobkiewicz, przez pana dyrektora Michała Andrasika.
Ale również będzie to korzystne dla tych młodych ludzi, którzy te doświadczenia będą mogli wykorzystać przy pracy zawodowej, no i także swój życiorys zawodowy wzbogacić. Tyle tytułem wstępu. Jestem tu po raz kolejny, więc, więc przedstawiać się nie będę. I cieszę się z tej współpracy z państwem, z panem posłem, panem ministrem, z panem starostą, który też, no, warto podkreślić, za y, y, dwa miesiące i dziewięć dni, tak, y, ma, ma wybory i też mam nadzieję, że y, będzie mógł, y, no, że formacja Prawa i Sprawiedliwości będzie mogła tutaj kontynuować pracę dla i dobra Polski, dla dobra powiatu. To tyle. Myślę, że teraz pan starosta, to już gospodarz prowadzi.
Tak, poprosimy pana starostę.
No, przede wszystkim witamy serdecznie i cieszymy się bardzo, że, że pan poseł wy, wybrał to miejsce właśnie jako Wołomin do tego, aby tutaj swoją obecnością, którą zawsze widzieliśmy i odczuwaliśmy takie wsparcie też pana posła, jeśli chodzi o Wołomin. Teraz będziemy mieli w końcu miejsce, gdzie tutaj będziemy mogli spotykać się właśnie z mieszkańcami i też te wszystkie problemy omawiać. Także tutaj też bardzo dziękuję panu ministrowi Piotrowi Uścińskiemu za przychylność, za tą współpracę tutaj, jaka w, między niewątpliwie panami jest widoczna w ostatnich latach i, i, i też ona zawsze przejawiała się takimi też no, korzyściami dla, dla, dla tego miasta, bo um, zarówno Wołomin, jak i powiat wołomiński bardzo mocno się rozwinął w ostatnich latach, więc to widać chociażby wjeżdżając do Wołomina, pan europoseł jadąc do nas zapewne zauważył zmiany, jeśli chodzi o, o infrastrukturę drogową, bo przecież oddaliśmy do użytkowania nie tak dawno węzeł Wołomin, który kilkanaście lat stał no, i czekał na, na to, aż będzie można z niego korzystać. To także te inwestycje infrastrukturalne od strony też tutaj mam na myśli gminę Zabraniec, tutaj Poświętne, czyli od, jadąc od Warszawy, więc otwieramy się też na, na inwestycje. Przykładem tego są liczne inwestycje przy trasie S osiem właśnie w takich gminach jak Radzymin. No a teraz czas na Wołomin, czas na to, aby tutaj też w mieście Wołomin jak najwięcej w tych dobrych inwestycji jeszcze, jeszcze przed nami. Zawsze wspieraliśmy te inwestycje tutaj, czy jako starosta, czy właśnie jako posłowie nasi, więc liczymy również na, na dalsze tego typu wsparcie, a mieszkańcy po prostu dopytują często właśnie o, o możliwość spotkań. Także takie miejsce jak tutaj u, u pana posła Uścińskiego, teraz już u pana europosła Czarneckiego w centrum Wołomina to dobry pomysł, to dobre na pewno rozwiązanie dla naszych mieszkańców. Jak widać, warunki są też przystępne, więc tutaj mieszkańcy będą mogli uzyskać porady, będą mogli skorzystać z pomocy tutaj fachowej pani dyrektor, która będzie tutaj świadczyła takie też wsparcie informacyjne dla, dla mieszkańców. Jesteśmy przed wyborami samorządowymi, bardzo ważnymi wyborami, które będą też określały dalszy kierunek rozwoju w ogóle miasta, powiatu. Ta ilość zadań inwestycyjnych wykonanych w tej kadencji, mamy już podsumowania, ona jest podsumowana, tak jakby dookreślona, że wartość tych inwestycji to mniej więcej ostatnie dwadzieścia lat samorządu. Tak naprawdę, gdybyśmy to tak skumulowali te pięć lat ostatnich, to, to taka ilość finansowa pozyskanych środków i zadań inwestycyjnych to jest dwadzieścia lat pracy samorządu, samego stricte takiego, gdyby samorządowcy chcieli sami z własnych tam podatków tutaj zrobić. Więc jesteśmy, można powiedzieć, o takim ogromnym krokiem milowym w przód, a teraz od nas zależy, bo to te wybory określą, w jakim kierunku będziemy szli, czy w kierunku właśnie w, w takiego łączenia i też yy, dalszej współpracy, czy też destrukcji. No, widzimy to, co dzieje się chociażby w, w państwie polskim na, na takim tym ogólnym, dużym podwórzu naszym. No to jakby w, tutaj mieszkańcy nie podzielają zdania, aby w sposób siłowy i by taki też łamiąc prawo yy, zarządzać. Więc liczę na to, że te wybory, że tak powiem, to będzie taka korekta te, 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 tego wyniku na arenie polskiej, będzie tutaj w, w samorządach lokalnych skorygowana. Więc cieszymy się również, że, że będziemy mieli takie wsparcie pana europosła.
Ja też jeszcze a propos tych inwestycji, które pan starosta omawiał. My tych inwestycji realizowanych przez powiat i przez samorządy mieliśmy naprawdę mnóstwo w ostatnich latach na terenie powiatu wołomińskiego. No i <clears throat> oczywiście będąc eurorealistyczną partią, euro, eurorealistami, wiemy, że ważne są środki unijne, ale jednak trzeba powiedzieć, że gro środków zewnętrznych pozyskane na te inwestycje wszystkie to są środki od polskiego rządu pochodzące, a nie z Brukseli. I wiem, że pan europoseł też bardzo cieszył się tym, że my te środki pozyskujemy tutaj pod Warszawą, że one tutaj trafiają. No ale też bardzo ważne jest, żebyśmy pamiętali teraz właśnie również o samorządach podwarszawskich, kiedy omawiamy realizację K P O, kiedy będą się ważyły losy kolejnych perspektyw finansowania unijnego. No i ważne jest też, ja o tym nie powiedziałem na początku, a chciałem wcześniej powiedzieć, to jest bardzo ważne miesiące i, i lata najbliższe dla Polski pod względem ważących się w Unii Europejskiej spraw związanych z migracją, związanych z nowymi traktatami, które chcą wprowadzać i Znaczenie naszego europosła, który, ja nie chcę żadnemu europosłowi nic wytykać, ale Ryszard akurat jest tym człowiekiem, który naprawdę rozumie, co się dzieje, rozumie tą arenę międzynarodową i wie, jak groźne rozwiązania dla Polski są szykowane. Myślę, że nie powiem za dużo, jeśli, jeśli powiem, że Ryszard jest taką osobą, która dostarcza nam w Polsce wiedzę na temat, co się dzieje w Unii Europejskiej, nam, Prawu i Sprawiedliwości, kierownictwu Prawa i Sprawiedliwości, i my też tą politykę naszą, to, że przeciwstawiamy się tym aktom, które w tej chwili planuje Unia Europejska dotyczącym właśnie zmiany kompetencji Unii, to też dzięki właśnie Ryszardowi, jego pracy w Europie, my po prostu wiemy, wiemy, jak na to reagować. Oczywiście nie rządzimy w tej chwili w Polsce, ale jako opozycja korzystamy z tej wiedzy i bardzo Ci dziękujemy za tą pracę na arenie europejskiej.
Dziękuję bardzo. Ja może już przed pytaniami tylko jedna rzecz a propos tego, co mówił pan minister, pan poseł Tomasz Uściński. Rzeczywiście jesteśmy w sytuacji trudnej, międzynarodowej i geopolitycznej, i nie tylko stricte politycznej. Unia Europejska jest w poważnym kryzysie finansowym. E, budżet się unijny nie domyka. Podam taki przykład bardzo charakterystyczny. Jak Państwo wiecie, to teraz na finiszu są bardzo długie negocjacje o e, przekazaniu Ukrainie pięćdziesięciu miliardów euro. E, I są to pieniądze na pensje dla ukraińskich pracowników oświaty, przedszkoli, szkół, żłobków, szpitali, na emerytury. I proszę sobie wyobrazić, że z tych pięćdziesięciu miliardów euro, które Unia Europejska obiecała przekazać, ponad dwie trzecie, trzydzieści cztery miliardy euro, Unia będzie musiała pożyczyć, żeby przekazać Kijowowi. No to pokazuje, że ta sytuacja budżetowa jest bardzo trudna. Z tym się wiążą dla Polski tendencje negatywne w postaci szukania źródeł dochodu osobnych dla Unii, wprowadzenie trzech podatków, w tym, uwaga, powiem tak bardzo konkretnie, jest jeden podatek E T S, który chodzi oczywiście o kwestię emisji C O dwa. Do tej pory było tak, że sto procent Z tego tytułu dostawały państwa członkowskie. W tej chwili będą musiały się tymi dochodami dzielić z Unią Europejską. Jedna czwarta, dwadzieścia pięć procent pójdzie dla, dla Unii. Jest kwestia podatku węglowego od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Zwracam uwagę, są dwa podatki ekologiczne, które uderzają w państwa, no, które nie były w stanie w ostatnich paru dekadach zrobić tyle dla ochrony środowiska, co państwa najbardziej zamożne. A więc uderzy to zwłaszcza w państwa naszego regionu, w tym Polskę, w państwa mniej zamożne. I generalnie zmienia się filozofia, będę mówił wyłącznie o gospodarce, ostatnie zdanie, zmienia się e, e, filozofia e, wspierania państw członkowskich. Do tej pory konstrukcja budżetu polegała na tym, że poszczególne kraje płaciły tyle, ile ich P K B, co było, można Unię krytykować za różne rzeczy i warto i trzeba, ale akurat to była dobra rzecz, bo to był jednak przykład pewnej solidarności, że, że kraje bogatsze no, z definicji płaciły więcej, a kraje mniej zamożne płaciły mniej. Oczywiście Polska się rozwija, Polska za rządu, w którym uczestniczył pan minister Uściński, prześcignęła pierwsze dwa kraje tak zwanej starej Unii, tej dawnej Unii, dawnej piętnastki, najpierw Grecję, potem Portugalię. Doścignęliśmy właśnie Hiszpanię, mamy tyle do, do Włoch, no ale jednak Polska jest jednym z, powiedzmy, dziesięciu, dwunastu jeszcze mniej zamożnych krajów członkowskich Unii i ta zmiana filozofii podatkowej z filozofii budżetowej Unii jest oczywiście dla nas niedobra. Nie wchodząc w szczegóły, oczywiście też wiemy, że pod koniec tej dekady Polska stanie się płatnikiem netto i to będzie pewna rewolucja, to znaczy składka członkowska Polski do Brukseli będzie większa niż to, co my dostajemy, czy będziemy dostawać, przynajmniej na papierze, na nasze projekty, projekty tak zwanego montażu finansowego, o tym mówił pan minister Uściński, że część daje Unia, część, często lwią część daje <clears throat> państwo polskie. No, ja o tym mówię, ponieważ Polska za pięć lat, za cztery lata stanie się sponsorem Unii Europejskiej, stanie się donatorem, stanie się tym świętym Mikołajem dla Unii Europejskiej i no, wówczas to będzie zasadnicza zmiana, bo do tej pory nam się Unia kojarzyła z tym kranem finansowym, który odkręcamy bardziej lub mniej. Tym razem to, to Polska będzie tym kranem finansowym dla krajów, które do dla Unii, no ale do Unii mają też wejść, prawda? Tutaj chodzi o kraje Bałkanów Zachodnich, no ale także o kraje Partnerstwa Wschodniego, takie jak Ukraina, Mołdawia i Gruzja. Kiedy one wejdą, to, to dopiero zobaczymy. Te kryteria unijne są dosyć surowe i na przykład to, że na Ukrainie jest taka korupcja, wczoraj znowu ujawnienie wielomilionowej korupcji, gdy chodzi o zakup uzbrojenia dla ukraińskiej armii, no to oczywiście nie tworzy dobrej atmosfery dla szybszego przyjęcia tego kraju do, do Unii Europejskiej. Nie wchodząc w szczegóły, ja bym też chciał taką wiedzą, takimi informacjami dzielić się i z samorządowcami, panie starosto, bo te środki unijne, które były dla polskiego samorządu spore i dobrze przez samorząd wykorzystywane, one będą siłą rzeczy się zmniejszać i Państwo to wiecie, Państwo to musicie wiedzieć i brać to pod uwagę, gdy chodzi o planowanie swoich budżetów na lata, także na przyszłą dekadę, no ale także o innych, innych rzeczach, no, o tym, że niestety nasza Europa, nasza, no, czasami miłością rodzinna Europa jest coraz mniej konkurencyjna, tak? Na skutek no, także własnych błędów, bo to przecież trzy państwa członkowskie Unii, Niemcy, Austria, Niemcy, Austria i Francja, wprowadziły pakiet mobilności z ich inicjatywy, która to pakiet mobilności uderzył w polski transport samochodowy, który był potęgą, jest potęgą, największy w Europie, pięćset tysięcy ludzi zatrudnionych. I, ale właśnie przez tego typu regulacje konkurencyjność Unii Europejskiej się zmniejsza i nas już dawno prześcignęła Azja. Ja tylko przypomnę, że Unia przyjęła taki dokument Strategia Lizbońska, gdzie w dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy zrównać się poziomem gospodarczym czternaście lat temu z U S A. No dzisiaj możemy się z tego śmiać po prostu. Coraz bliżej jest nas na przykład Ameryka Południowa, więc to, to jest rzeczywiście, stoją przed nami bardzo poważne wyzwania i mam wrażenie, że Unia sobie z tymi wyzwaniami nie do końca radzi. A to jest oczywiście temat osobny. Nie chcę wykładów akademickich tutaj na tej konferencji przedstawiać. Myślę, że jak Państwo dziennikarze przyjadą do Brukseli, o tym będę jeszcze chciał rozmawiać za chwilę, to już, już może po zakończeniu konferencji, to też Państwo dotkniecie tej Brukseli trochę z innej, z innej perspektywy i też może to będzie ciekawe doświadczenie. Proszę Państwa, tyle jeszcze raz bardzo dziękuję tutaj za to, że będziemy tu mogli wspólnie kooperować z panem ministrem, panem posłem Piotrem Uścińskim. Deklaruję, tak jak dotychczas, ale może jeszcze bliższą współpracę z samorządem, panie starosto.
I także oczywiście traktuję to biuro jako taki most, który łączy mnie i będzie łączył z mieszkańcami Wołomina i powiatu. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.